Nie wyrzucaj plastikowych butelek, jeśli chcesz mieć piękny ogród. Zacznij od narysowania trzech kółek, używając zakrętki jako wzoru. Za pomocą lutownicy wytnij otwory. Ten etap wymaga precyzji, dlatego działaj powoli i ostrożnie. Weź plastikowe kubeczki i odetnij fragment podstawy ze ścianką. To bardzo ważny krok. Napełnij wszystkie kubeczki odpowiednio dobraną ziemią. Teraz dodaj nasiona dowolnych ziół, warzyw czy innych sadzonek. Delikatnie zakryj nasiona ziemią. Włóż dwa kubeczki do otworów w butelce. Przez ostatni otwór wlej wodę. Rób to powoli, aż kubeczki lekko się zanurzą. Na koniec włóż trzeci kubeczek w ostatnim otworze i gotowe. Woda powoli będzie przenikać przez wycięte otwory, zapewniając odpowiednią wilgotność ziemi. Te samonawadniające się doniczki do sadzonek to idealne rozwiązanie, jeśli nie masz czasu na codzienne podlewanie. Wypróbuj ten trik i ciesz się własnym zielonym zakątkiem bez wysiłku.